Witaj serdecznie. Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć kilka słów na temat tego, w jaki sposób możemy dowiedzieć się czegoś od naszych przodków, wykorzystując technologię świadomości, którą nazywamy Kronikami Akaszy. Jeżeli ten temat jest dla Ciebie nowy, zapraszam Cię do obejrzenia filmów z mojej listy o tej tematyce. Jeżeli chodzi o technologię Kronik Akaszy oraz to, co możemy w Kronikach Akaszy zrobić, jakie wykonywać procesy, to jest tego naprawdę cała masa pracy. Dlatego dzisiaj skupię się na takim małym uryweczku, który dotyczy właśnie pracy z naszymi przodkami i z naszą całą linią rodową, ale skupmy się na tym jednym przodku. Niektórzy pytają na przykład, jak to jest możliwe, że my poprzez tą technikę, tą technologię możemy porozmawiać z naszym przodkiem, jeżeli zakładamy, że prawdziwa jest reinkarnacja. Otóż tutaj możemy sięgnąć również do, do różnych źródeł, które nam potwierdzają, że jest to możliwe i jak wygląda tak naprawdę ta rzeczywistość po drugiej stronie, a mianowicie, że czas jest dostępny tylko i wyłącznie dla naszej świadomości, kiedy jesteśmy człowiekiem, kiedy znajdujemy się w tym naszym ciele i nasza świadomość potrzebuje pewnej organizacji zdarzeń, których doświadczamy, czyli tego, co po czym następuje, potrzebuje postrzegania czasu oraz postrzegania siebie w czasie <clears throat> po to, aby móc nauczyć się na przykład czegoś z poprzednich doświadczeń. Wtedy my jako nasze ego, nasza tożsamość wiemy, że coś wydarzyło się wcześniej, na tej podstawie budujemy jakieś swoje osądy, oceny, możemy podejmować nowe decyzje. Natomiast poza tym wymiarem, w którym my funkcjonujemy, poza tym trzy D, na poziomie kronik Akaszy, na poziomie pola kwantowego, na poziomie eteru, ten czas po prostu nie istnieje. Stąd też, jeżeli sięgniecie sobie na przykład do książek pana Schwarza, który bardzo pokrewną metodologię stosuje, nie jest to to samo, co techniki, które stosujemy podczas odczytów Kronik Akaszy, ale jest to bardzo spójne, jest to bardzo zbieżne. Ja bym powiedziała, że to jest taka technologia substytucyjna, czyli bardzo podobne rzeczy w kontekście na przykład naszych poprzednich wcieleń czy linii rodowych możemy zrobić. To wiemy o tym właśnie, że istnieje coś takiego jak przestrzeń pomiędzy wcieleniami. Czyli nasza dusza, jeżeli sobie podróżuje, wybiera sobie w przód, w tył, jeżeli chodzi o czas, czyli jakby znowu czas, doświadczamy my czasu, ale nasza dusza może sobie przeskakiwać pomiędzy różnymi wymiarami i sobie dowolnie te lekcje w dowolnych miejscach i czasach wybierać. To my, kiedy wchodzimy w Kroniki Akaszy i chcemy przykładowo <clears throat> porozmawiać z jakimś naszym przodkiem, to my spotykamy go również w takiej przestrzeni międzywcieleniowej. Co oznacza, że ten nasz przodek, przykładowo, on może być już w tym momencie, kiedy my żyjemy, On może już po prostu być wcielony w jakimś innym czasie, w jakiejś innej przestrzeni i robić sobie jakieś kolejne doświadczenia czy kolejne lekcje. Ale to nie znaczy, że <clears throat> my nie możemy z tą jego manifestacją, którą on dla nas był, czyli też my się łączymy z tą pewną rolą, którą ta, ta dusza miała przyporządkowaną dla nas, dla naszej ewolucji, którą miała przyporządkowaną dla znaczenia naszego rodu, dla ewolucji naszego rodu. My możemy z tym przodkiem się połączyć właśnie w tej przestrzeni pomiędzywcieleniowej. Czyli <clears throat> ja mogę Ci powiedzieć, jak ja tego doświadczam, na przykład kiedy wchodzę w kroniki Akaszy, jakby generalnie to jest to, w jaki sposób mnie tego nauczono, czyli kroniki mnie tego nauczyły, więc niekoniecznie musi to wyglądać u innych nauczycieli w taki sam sposób. Natomiast ja nigdy nie wchodzę w pełni w ten inny świat, w którym znajdują się dusze. Właśnie raczej doprowadzana jestem do pewnej przestrzeni, w której w jakiejś formie widzę pewnego rodzaju zasłonę, tak, do której się zbliżam. U mnie ona ma zazwyczaj formę płota, który jakby wizualnie się po prostu zmienia na różne sposoby, który jest zazwyczaj w różnych miejscach, które z kolei odpowiadają na przykład właśnie temu, w jaki sposób lub gdzie żył ten przodek, z którym się kontaktuję ja lub czyjś przodek, z którym przyszła osoba na przykład na sesję się skontaktować, co daje też jakby takie potwierdzenie tej osobie, że to faktycznie ten przodek jest. Więc widzę, widzę tą przestrzeń, widzę tą ścianę, zasłonę lub płot, do której się zbliżam, czyli ja nie wchodzę bezpośrednio ani do świata dusz, ani ta dusza bezpośrednio nie przychodzi do mojego świata. Spotykamy się jakby tak w połowie drogi i tą drogę właśnie umożliwia nam przestrzeń Kronik Akaszy. I spotykając się tutaj w tej przestrzeni z przodkiem, my możemy tego przodka zapytać o różne sprawy, które nas interesują. I ten przodek też może przekazać nam jakieś informacje, których my potrzebujemy lub którymi chce się z nami podzielić. Jaki jest sens lub też jakie, jaki jest, jaki może być cel tego, że my na przykład na, podczas sesji lub sami, jeżeli umiemy odczytywać kroniki Akaszy, spotykamy się ze swoim przodkiem. Ponieważ to może być przodek, którego znaliśmy, ale to może być też przodek, o którym w ogóle zupełnie nie mamy zielonego pojęcia, bo na przykład żył pięć pokoleń przed nami albo dziesięć pokoleń przed nami. To wszystko zależy od tego, z jaką intencją my przychodzimy. Czy na przykład przychodzimy z jakimś problemem, który chcemy rozwiązać, lub tym problemem na przykład będzie jakaś karma rodowa lub jakieś rodowe wzorce, których źródła my nie znamy. A więc w takich sytuacjach, w których my wiemy, czujemy, że źródłem problemu, źródłem jakiegoś powtarzającego się wzorca może być jakieś zdarzenie z przeszłości, coś, czego doświadczyli nasi przodkowie, może właśnie jakaś karma rodowa, Karma, czyli lekcja. My też nie bez powodu się wpisujemy w dane linie rodu, ponieważ my wybieramy sobie taki ród, taką linię, w której będziemy mogli doświadczyć jakby takich rzeczy, które, których chcielibyśmy doświadczyć, tak? Czy, czy doświadczyć siebie w kontakcie z jakimiś rzeczami lub z jakimiś ideami i tak dalej. E, więc my możemy poprzez kontakt z tym przodkiem dowiedzieć się więcej na temat <clears throat> właśnie tego, co się wydarzyło w przeszłości, co sprawiło, że w tym rodzie występuje taki, a nie inny wzór. Możemy się dowiedzieć o sprawach, zdarzeniach, o których my nie możemy wiedzieć, bo na przykład bezpośrednio przed nami żyjący przodkowie już nie żyją i nam tych właśnie informacji nie przekazali, nie powiedzieli nam o tym. Taki przodek, który żył w tym czasie, kiedy miały miejsce jakieś wydarzenia, które przykładowo mogły odcisnąć piętno na całym rodzie, ma o tym informację i może nam te informacje przekazać, dzięki czemu my podczas takiej sesji możemy podjąć taką pracę, żeby dany wzór uzdrowić. Na różne sposoby oczywiście, w zależności od tego właśnie, jakie jest jego źródło, czy jest to wzór <clears throat> emocjonalny, czy jest to wzór mentalny, który się przenosi po prostu w polu morfogenetycznym rodu całego, tak? Jeżeli widzimy, że takiego samego problemu doświadczamy nie tylko my, ale na przykład nasza siostra, nasz brat, nasi dziadkowie, nasi rodzice, nasi pradziadkowie, jeżeli są to wzorce powtarzalne, to ewidentnie jakby to nam podpowiada to, że, że, że to źródło tkwi w przeszłości i może być to albo czyjaś trauma, albo czyjaś strata jakiegoś naszego przodka, tak? I ta energia cały czas gdzieś niewyrównana, ona powoduje, że każde kolejne pokolenie styka się z tą energią i próbuje tą energię w jakiś sposób albo zwrócić, albo wyrównać. To mogą być naprawdę najróżniejsze energie. Wielokrotnie na sesjach przez te ostatnie, <clears throat> już będzie teraz w tym roku jedenaście lat, widziałam najróżniejsze takie sprawy, bo to mogą być i utraty, na przykład utraty majątków w przeszłości. To mogą być konflikty, które były pomiędzy naszymi przodkami, na przykład ci przodkowie żyli pięć, dziesięć pokoleń wcześniej, ale jakiś bardzo widoczny na przykład konflikt, bardzo silny konflikt, który mógł dotyczyć na przykład konkurencji pomiędzy braćmi, walki o miłość matki pomiędzy rodzeństwem, albo o miłość ojca, albo jakiś niesprawiedliwy podział majątku. Tak wiele, wiele takich, takich rzeczy, które gdzieś tam na przykład skłóciły rodzinę, które zerwały więzi, tak? I potem na przykład w każdym kolejnym pokoleniu znowu pojawia się ten konflikt pewnego rodzaju. Po co? Po to, że jakby, że ta energia chce zostać zaspokojona, czyli ten konflikt się pojawia po to, żeby w końcu doszło do jego rozwiązania, żeby w końcu doszło do na przykład do wybaczenia, żeby w końcu doszło do zadośćuczynienia. Tak więc jakby tutaj mu podaję Ci takie ogólne przykłady. Mówię, to są czasami bardzo skomplikowane wzorce, czasami bardzo smutne historie, a czasami też bardzo wesołe, bo to nie oznacza, że tylko i wyłącznie my poprzez te kroniki Akaszy będziemy rozwiązywać same problemy, prawda? Raczej właśnie na takiej zasadzie, że Ten przodek może nam pomóc dotrzeć do źródła, pomóc dotrzeć do źródła e, jakiegoś wzorca, który mm, kładzie się tym cieniem na całym naszym rodzie, żebyśmy my mogli <clears throat> tą energię w naszej linii rodowej wyrównać, żeby nasze dzieci lub nasze kolejne pokolenia nie doświadczały już tego ograniczenia. Bo to oznacza, że jeżeli to ograniczenie jest, to znaczy, że też istnieje jakieś rozwiązanie tego ograniczenia. Bo my mamy zawsze wybór. Możemy się rozwijać poprzez bycie w ograniczeniu lub poprzez bycie w ekspansji. A to, której ścieżki my doświadczymy, jakiego rozwiązania będziemy doświadczać, które, które wybierzemy, zależy tak naprawdę od nas, też od naszego spojrzenia. I, i w tym, aby zmienić ten sposób doświadczenia, mogą nas właśnie wspierać w tym, żebyśmy to zmienili, mogą nas wspierać nasi przodkowie, mogą wspierać nas przewodnicy i opiekuni w kronikach Akaszy. Innym aspektem, jakim może nam pomóc kontakt z naszym przodkiem, na przykład takim, który nas znał, kiedy byliśmy mali, albo takim, który znał naszą mamę, który znał naszą babcię. Przepraszam Was, jakby takie alergia, który znał naszą, naszą babcię. Jest to, że na przykład my mamy z czymś problem. Niekoniecznie musi być to nasz własny problem. Może być to na przykład coś właśnie, co odziedziczyliśmy po mamie, może być to jakaś lojalność wobec rodu, może być lojalność wobec mamy, lojalność wobec taty i, i tak dalej, i tak dalej, lub jakiś program przykładowo biologiczny. O tym, jeżeli macie ochotę, opowiem Wam innym razem, to jest bardziej skomplikowana jakby sprawa, w sensie, że więcej minut potrzebuję, żeby Wam to, o tym poopowiadać, bo to jest też coś, co bardzo wyraźnie się kształtuje podczas moich odczytów przez ostatnie lata. To my możemy nie wiedzieć tego, skąd w nas na przykład jakaś informacja, dlaczego doświadczamy jakiegoś tematu w określony sposób, w szczególności jeżeli my nie jesteśmy w stanie tego ograniczenia powiązać z czymś, czego my sami doświadczyliśmy, z tego, co my pamiętamy, ani z niczym, co jest nam znajome. Nie widzimy żadnych ograniczających przekonań w danym temacie, a mimo to doświadczamy właśnie jakiegoś problemu, ograniczenia, jakiegoś zatrzymania. I taki bliski nam przodek, który na przykład właśnie e, żył w tych czasach, obserwował naszych innych przodków, albo właśnie ten przodek nam niedaleki, który ma informacje przykładowo na temat naszego dzieciństwa, może nam opowiedzieć o tym, co się wydarzyło, kiedy my byliśmy mali, albo co się wydarzyło, kiedy nasza mama była mała, lub tata, kiedy był mały, i co ma wspólnego z nami, tak? Czyli gdzie jest właśnie to źródło w tym naszym najbliższym otoczeniu, co sobie wzięliśmy od tego rodzica, czego doświadczamy, może właśnie jako, powiedzmy, kontynuowanie jakiejś lekcji tego rodzica z powodu, przypuśćmy, właśnie takiej ukrytej lojalności, którą mamy wobec tego rodzica, lub po prostu z miłości, bo my kochamy zazwyczaj swoich rodziców.
<clears throat> I jak my możemy sobie z tym poradzić, żeby nie musieć doświadczać tak dużego ograniczenia, którego na przykład my sami jako własnej karmy nie wybraliśmy. Bo to nie jest tak, że, że my musimy też absolutnie wszystko, co jest karmą naszego rodu, rozwiązywać. Nie jest tak. Jest, troszkę to inaczej wygląda. Dlatego właśnie warto, warto ten temat eksplorować, jak to wygląda, na czym polega ta, ta karma rodowa, kiedy my coś możemy wziąć, kiedy możemy coś rozwiązać, a kiedy nie możemy właśnie jakiego, czego, jakiegoś wzorca rozwiązać. Spotkanie z przodkiem może być też czymś spontanicznym, czyli na przykład często zdarza mi się też podczas sesji z innymi osobami, że otwieram kroniki Akaszy i od razu pojawia mi się jakaś osoba. Kiedy jeszcze nie wiem do końca, czy to jest babcia, dziadek, czy prababcia, czy ktokolwiek inny, ale na przykład w trzecim oku widzę, jak wygląda, opowiadam, jak wygląda, mniej więcej mówię, w jakim wieku ta osoba już wie, na, na przykład kto to taki jest. Czasami potrafię określić charakter tej osoby, więc, więc druga osoba zazwyczaj rozpoznaje, kim ta osoba jest, a często jest, w zasadzie najczęściej jest tak, że od razu mm, wiem, że jest to babcia czyjaś lub czyjś dziadek, lub czyjś tata, lub mama, która mm, odeszła y, albo niedawno, albo kiedy ta osoba była jeszcze dzieckiem. Zazwyczaj takie osoby pojawiają się od razu, kiedy otwieramy kroniki dla drugiej osoby lub nasze własne. Też może się tak pojawić, że jakby <laughs> spontanicznie nam wyskakuje w sposób niezaplanowany jakiś, na, jakiś nasz przodek. Kiedy my potrzebujemy takiego wsparcia lub kiedy druga osoba potrzebuje takiego wsparcia, bo na przykład była to osoba, która bardzo kochała nas lub tą osobę, która dawała duże wsparcie i teraz tęsknimy za tym wsparciem albo czujemy brak takiego wsparcia w życiu. Była to osoba, która inspirowała, która pomagała, tak więc w takich sytuacjach, kiedy na przykład mamy jakiś taki cięższy okres lub druga osoba, na której czytam, ma właśnie taki jakiś trudniejszy okres, wtedy takie wsparcie w postaci bardzo bliskiej, kochanej osoby natychmiast pojawia się w kronikach. Oczywiście to też nie jest tak, że my każdemu przodkowi mamy dawać ten głos, kiedy on nam się pojawia w tych kronikach, dlatego że przodkowie lubią do nas mówić, tak? I zapytajmy dowolnego Indianina, też powie nam to samo. Przodkowie lubią, bo my jesteśmy kontynuacją tak naprawdę ich. Przodkowie zawsze są z nas dumni, niezależnie od tego, kim my bylibyśmy i co byśmy robili, naprawdę jesteśmy ich dumą i lubią do nas mówić i bardzo chcieliby się dzielić różnymi rzeczami. Może być tak, że otwieramy kroniki i, i, i jest tak dużo ludzi, że jakby czujemy się zakrzyczani, więc tutaj też trzeba umieć sobie poradzić z tym i pamiętać o tym, że to my dyrygujemy tą sesją, to my dyrygujemy jakby tym czasem, który spędzamy w kronikach i to my wybieramy, z kim możemy rozmawiać, komu przyznajemy głos, żeby w ogóle do nas przemówił lub przekazał nam jakąś informację.
E, więc podsumowując, spotkanie z przodkiem można jakby wywołać, czyli można zaprosić w Kronikach Akaszy do rozmowy konkretnego przodka lub można zaprosić przodka, którego nie znamy, ale który mógłby udzielić nam po prostu jakiejś informacji na temat spraw rodowych, czegoś, co my możemy zrobić, jak możemy uzdrowić jakiś określony aspekt naszego życia, który jest związany właśnie z jakąś historią rodową lub na przykład z kim jesteśmy z rodu w jakimś połączeniu i na przykład odtwarzamy tak naprawdę czyjeś życie. Zdarzały mi się takie rzeczy. Jest to absolutno, absolutnie fascynujące są te, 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 te sprawy często. E, mówię, ja się czuję czasami na sesjach jak taki kwantowy detektyw, taki mówię, Quantuk, Quant, Quantuk Holmes, gdzie tam śledzę te wzorce. Ja to wszystko widzę po prostu jako wzorce, jako połączenia energetyczne, co nie umniejsza mojej fascynacji oczywiście nauką i cały czas zadaję, zadaję pytania i drążę, co, jak, gdzie, dlaczego, jak to można jeszcze wyjaśnić, ale tutaj wiele rzeczy jest po prostu nie do wyjaśnienia. W każdym razie to, że to jest prawdziwe, potwierdza to, że jest to prawdą, bo ta osoba, dla której czytamy, po prostu potwierdza, że jest to, że to wszystko się zgadza, że te historie albo miały miejsce, albo to jest właśnie to, czego, czego doświadcza i już wie, jak to rozwiązać. Więc zachęcam Was oczywiście do własnych eksploracji na ten temat. Jest to bardzo, bardzo, tak jak mówię, obszerny temat, na, na, na który można podawać wiele, wiele przykładów. A więc będę wracała z kolejnymi przykładami. <clears throat> Natomiast jeżeli, jeżeli macie ochotę na, na sesję, zapraszam na, do, do zgłaszania się na sesje indywidualne. Znajdziemy, znajdziemy jakieś dokładne terminy. A dla osób, które są bardziej zaawansowane w tym temacie, czyli które same próbują czytać, które już umieją czytać, a chciałyby sobie właśnie poćwiczyć inne rozwiązania, tak, czy chciałyby sobie więcej się dowiedzieć, poćwiczyć z innymi ludźmi na takie odczyty, <clears throat> to po prostu mieć większą wiedzę, żeby być lepszym konsultantem na przykład dla innych ludzi. Zapraszam na takie jednodniowe szkolenie online'owe, właśnie, gdzie będziemy uzdrawiać linię przodków. I jakby jednym z punktów, czyli też pierwszym punktem tego szkolenia, pierwszym z sześciu, czyli od sześciu kolejnych jeszcze opowiem w kolejnych nagraniach, jest właśnie trenowanie tego spotkania z przodkiem, czyli zbadanie tej przestrzeni międzywcieleniowej, zbudowanie tego miejsca do spotkania z, z naszym przodkiem, poznanie tego, w jaki sposób znajdować odpowiednią osobę, która może odpowiedzieć na nasze pytania, przykładowe pytania, które możemy zadawać przodkom, i jak w tej przestrzeni się poruszać. No i fajnie jest oczywiście przećwiczyć to z kimś, kto może nam potwierdzić to, że nam się, że nam się udało czyjegoś przodka zaprosić do takiej rozmowy i kto nam da taki feedback, że, że faktycznie dzieje się to, co się dzieje. Także kochani, zapraszam serdecznie, nieważne u kogo się uczyliście, jeżeli macie ochotę poćwiczyć na takie bardziej zaawansowane ćwiczenia, technologie, techniki, zapraszam. Link do tego szkolenia znajdziecie w opisie tego filmu. To jest uzdrawianie linii przodków, to będzie chyba w sobotę gdzieś, już zaraz Wam powiem, <clears throat> to będzie w sobotę za około dwa tygodnie, dokładnie chyba <clears throat> dwudziestego czwartego lutego. Będzie to, tak jak mówię, szkolenie całodniowe, czyli gdzieś od około dziesiątej, myślę, do osiemnastej, ponieważ chcemy tam zrobić sześć różnych punktów, czyli jakby sześć różnych technik, sześć różnych ćwiczeń. Niektóre będziemy robić indywidualnie, inne będziemy robić w parach. Także tak jak mówię, jeżeli macie ochotę, to zapraszam osoby, które już mają podstawy. Czyli jeżeli masz podstawy, potrafisz wejść samodzielnie w Kroniki Akaszy, potrafisz odczytywać informacje, to to szkolenie jest dla Ciebie. W marcu takie szkolenie jednodniowe będzie z opracowanych przede mnie, przeze mnie punktów łaski, które polegają na przejściu przez cały proces odnajdywania wzorca, przekonania, schematu działania, uwalniania go i instalowania zupełnie nowego wzorca. Więc to jest też super fajne, praktyczne szkolenie. I w marcu e, dla osób, które jeszcze tego nie umieją, nie wiedzą, jak to robić dla siebie, będzie szkolenie levelu pierwszego, w którym też rozbudowałam treść. O tym w następnych naszych spotkaniach. Więc jeżeli macie ochotę na jakieś spotkanie, na sesję, to zapraszam. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat tej techniki, tej technologii, oprócz tego, co już do tej pory nagrałam na tym kanale, to proszę napiszcie, zadajcie pytanie w komentarzu. Dobrze, wtedy ja będę mogła nagrać dla Was jakieś, mm, jakiś film lub jakieś ćwiczenie, czy jakąś medytację, mm, odpowiedzieć po prostu w formie wideo. Pamiętajcie, żeby subskrybować z dzwoneczkiem, wtedy nie ominą Was nowe treści, nowe, nowe nagrania, czy medytacje, czy ćwiczenia, ponieważ tego jest całkiem sporo już na tym kanale. Także kochani, dziękuję Wam bardzo za, za oglądanie, za słuchanie. No i cóż, no i do zobaczenia już wkrótce, a w czwartek live z Grażynką w tematach kwantowych. Do zobaczenia, pa!